Cześć, z tej strony Paweł, lubelski biegacz. Jestem biegaczem, trenerem biegania, który specjalizuje się w treningu biegaczy amatorów. A dzisiaj chcę powiedzieć, dlaczego nie warto spieszyć się swoim debiutem w maratonie, dlaczego im później, tym zdrowiej, a być może i szybciej. Ale po co w ogóle poruszam ten temat? Ogólnie mam takie wrażenie, że kiedyś popularność królewskiego dystansu była wyższa. Być może było tak, że wśród spotkań towarzyskich, jak ktoś rzucił temat, że przygotowuje się do maratonu albo ukończył maraton, to robiło jakieś wrażenie. Teraz chyba jest inaczej, ale nie mam wątpliwości, że wraz z rosnącą popularnością biegania masowego temat maratonu będzie wracał jak bumerang. Do kogo skierowany jest ten materiał? Pierwszą grupą na pewno są osoby, które mają krótki staż, niewielkie doświadczenie, a już myślą o swoim debiucie w maratonie. Takie osoby zazwyczaj myślą tylko o przygotowaniach oraz samym starcie w maratonie, ale w ogóle nie myślą na temat konsekwencji, jakie takie przygotowania oraz sam start niesie. Drugą grupą są osoby, które regularnie piszą do mnie po to, aby rozpocząć współpracę treningową, a ich celem jest maraton. I ja prawie zawsze piszę, dlaczego warto z tym celem się wstrzymać, odroczyć go w czasie. Używam konkretnych argumentów, które też przytoczę w tym filmie. No i prawie zawsze te osoby albo odraczają swój cel maratoński w czasie, albo w ogóle go redefiniują. Trzecią grupą są przypadkowe osoby, które biegają, być może mają jakiś cel związany z maratonem, ale niekoniecznie. No i dzięki temu materiałowi zyskają nową perspektywę, która skłoni ich do pewnych refleksji. Dlaczego warto poczekać ze swoim debiutem w maratonie, być może kolejnym startem, dlaczego im później, tym zdrowiej, a pewnie i szybciej. Warto mieć na siebie plan, długofalowy plan rozwoju, który będzie przewidywał stopniowy rozwój i łapanie tego mitycznego zapasu prędkości. Zdecydowana większość biegaczy amatorów w ogóle nie ma na siebie planu. Oni żyją tu i teraz. Wcześniej były przygotowania do półmaratonu, teraz są przygotowania i start w maratonie, a co będzie później? Się zobaczy. To nie jest dobra droga. Tutaj mogę posłużyć taką analogią do biegaczy wyczynowych, którzy często podążają taką ścieżką od krótszych dystansów, na przykład zaczynają swoją karierę od pięciu tysięcy metrów, potem startują i przygotowują się do dziesięciu tysięcy metrów, potem przechodzą na ulicę na półmaraton, no i ostatnim etapem ich kariery jest maraton. Mogę też się posłużyć kolejną analogią, która może dać do wyobraźni. Analogia ogrodnika kontra leśniczy.
Ogrodnik to jest ktoś, kto sieje warzywa sezonowo, przykładowo sieje sobie marchewkę, mija kilka miesięcy, zbiera tą marchewkę, widzi owoce swojej pracy. Leśniczy z kolei, podobnie jak ogrodnik, dba, pielęgnuje swój las, ale musi czekać dużo dłużej na efekty, ale jak już te efekty będą, no to taki las robi wrażenie. I w tym miejscu posłużę się takim praktycznym przykładem, być może nieidealnym, ale na pewno dającym do wyobraźni. Współpracuję z pewnym biegaczem od prawie dziesięciu lat. On ma obecnie pięćdziesiąt trzy lata. Zaczynaliśmy z poziomu marszobiegu. Ten biegacz miał wyraźną nadwagę, bo ważył grubo powyżej osiemdziesięciu kilogramów przy wzroście około metr siedemdziesiąt. W tym roku zadebiutował on w maratonie. Co prawda tego maratonu nie ukończył. Naszym celem był bieg w okolicach trzech godzin. Dlaczego go nie ukończył? Po pierwsze, dlatego, że dał się zamknąć na starcie. W Krakowie, w Krakowie było wąsko. Po drugie, dał się ponieść emocjom i w pierwszej części dystansu po prostu biegł zbyt szybko, na zbyt wysokiej intensywności. A po trzecie, ubrał nowiutkie buty, w których wcześniej nie biegał, oczywiście z karbonem, na sam start. Finał był taki, że musiał zejść w okolicy trzydziestego piątego kilometra, bo coś mu się zblokowało w biodrze. Ale we wtorek, w niedzielę był maraton, we wtorek spotkaliśmy się na treningu grupowym, no i muszę przyznać, że po nim w ogóle nie było widać, że biegł maraton. Co to oznacza? No oznacza to, że organizm był do tego biegu zwyczajnie przygotowany. Ale to nie wszystko. No bo dwa tygodnie po maratonie ów biegacz pobiegł na dyszkę i wykręcił rekord życiowy na dystansie dziesięć kilometrów. Pobiegł, z tego co pamiętam, trzydzieści osiem czterdzieści pięć. Także przygotowania były efektywne, nie zakończyły się pełnym sukcesem, ale na pewno były bardzo dobrym doświadczeniem. Drugim bardzo mocnym argumentem jest fakt, i nie boję się tego określenia, jest to, że trening do maratonu jest nudny. Tak, jest nudny i mam tutaj na myśli porównanie do dystansów piątki, do dychy, a nawet do półmaratonu. No bo trening do maratonu opiera się głównie na wytrzymałości. Po prostu swoje trzeba wybiegać. I ja mam świadomość, że to podoba się wielu biegaczom amatorom, ponieważ biegają dużo, mogą przy okazji zrzucić jakieś kilogramy i to widać w aplikacjach treningowych i w zegarkach. Ten czas aktywności, te kilometry, to rzuca się w oczy na przykład na Stravie, to może się niektórym podobać, robi wrażenie, ale biegacze nie biorą pod uwagę kosztu alternatywnego, jakie to niesie. No bo jeżeli ktoś biega od niedawna, Jest słaby mięśniowo, ma technikę raczej wątpliwej jakości, no to wypadałoby popracować nad podstawami, nad motoryką, po to, aby sobie to utrwalić, wzmocnić się, a w konsekwencji jak już się wejdzie na ten trening objętościowy, to ta technika będzie nienaganna. A jeżeli ktoś jest słaby i wdraża monotonny trening objętościowy, no to musi się liczyć z tym, że w jego organizmie będzie następowała adaptacja, czyli będzie on biegał te kilometry, ale ten krok biegowy będzie raczej coraz krótszy, nie będzie wyglądało to ani ładnie, ani zdrowo. Także warto mieć to na uwadze, ponieważ wystarczy pójść na pierwszy, lepszy bieg masowy i jak widzi się tych biegaczy, którzy biegną na początku, to ta technika, powiedzmy tak przekrojowo, jest spoko, wygląda ok. Ale im widzimy tych wolniejszych biegaczy, tym ta technika, ten styl poruszania się wydaje się taki brzydszy, mniej zdrowy. Z czego to wynika? Właśnie z tego, o czym powiedziałem wcześniej. Czyli ktoś rzuca się na trening objętościowy, biega zbyt dużo względem swoich możliwości, względem swojej siły takiej mięśniowej, no a przez to robi sobie krzywdę. Oczywiście wszystko dzieje się w sposób nieświadomy, dlatego powstaje ten materiał, żeby szersze grono biegaczy miało świadomość, że zbyt dużo kilometrów, zbyt wysoka objętość to, to jest miecz obosieczny. To jest fajne, bo pozwala zbudować wytrzymałość. To jest fajne, bo spalamy kalorie, możemy schudnąć, ale to nie jest fajne, kiedy jesteśmy słabi, no i powoduje, że nasza technika, styl poruszania się robi się coraz bardziej taka, powiedzmy, brzydka. Oczywistą konsekwencją tego, że ktoś biega zbyt dużo względem swoich możliwości motorycznych oraz siłowych, są przeciążenia oraz kontuzje. Bo to jest, tak się wydaje, nieodłączny element biegania. Ale prawda jest taka, że można tego uniknąć. Po prostu trzeba podchodzić do treningu biegowego w sposób przemyślany i metodyczny, czyli nie biegać zbyt dużo, trenować siłowo, trenować technikę biegową, biegać na miarę możliwości, stopniowo się wydłużać, biegać na różnych prędkościach, na różnych intensywnościach i takie coś da naprawdę fajne efekty. No i wcale to nie jest tak, że nie wolno biegać tych maratonów, tylko trzeba mierzyć siły na zamiary. No dobra, ale ktoś może się mnie zapytać, Paweł, to kiedy czas na ten maraton? Nigdy?
Ja nie jestem aż taki radykalny i uważam, że wszystko jest dla ludzi, ale maraton oraz inne dystanse lubią przygotowane. Dlatego uważam, że odpowiednie przygotowanie, podejście do biegania to jest absolutna podstawa, aby generować same korzyści z tej aktywności, a nie straty. Bo ja obserwuję środowisko biegowe i nie mam, nie mam wątpliwości, że zdecydowaną większość kontuzji, jakie mają biegacze, dałoby się uniknąć, ale to wymaga odpowiedniego podejścia. Dlatego mogę rzucić taki ogólny plan, oczywiście nie dla każdego, bo jeżeli chodzi o taką perspektywę przygotowań do maratonu, trzeba sobie spojrzeć na ogólny stan zdrowia, wiek, doświadczenie biegowe, doświadczenie sportowe, czy ktoś kiedyś coś robił, czy nigdy nic nie robił, czy wstał dopiero z kanapy, ale myślę, że taki ogólny plan, który zawiera tak, pierwszy rok, przygotowanie pod dystanse pięć do dziesięć kilometrów. Drugi rok, przygotowanie pod dziesięć kilometrów, półmaraton. Trzeci rok, przygotowanie pod półmaraton, maraton. I myślę, że jakby większość biegaczy podążała tą ścieżką, to zdecydowanie lepiej by to wyglądało z perspektywy zdrowotnej oraz czasowej. No bo tutaj śmiało mogę powiedzieć, że im ktoś dłużej przebywa na trasie samego maratonu, no to jest poddawany większym obciążeniom. I w tym materiale nie będę poruszał tematu, jak to słyszę, kiedy biegacze wykonują te mityczne trzydziestki w przygotowaniach do maratonu, które często trwają grubo powyżej trzech godzin, no bo to nic zdrowego, ale naprawdę jestem propagatorem zdrowego podejścia do biegania. Chcesz biegać? Okej. Rób to z głową, rób to zdrowo, rozwijaj się, spełniaj się, ale rób to w sposób zdroworozsądkowy, a nie w stylu takim mogę wszystko, mogę już, bo prawda jest taka, że tak, możesz, ale potem konsekwencje tych decyzji ponosisz ty. Dlatego biegaj zdrowo, biegaj z głową. Koniecznie dajcie mi znać, jakie są wasze doświadczenia z bieganiem, z maratonem. Czy zgadzacie się z tym, co powiedziałem, czy może się nie zgadzacie. Ja na koniec dodam, że nieraz słyszałem z biegaczami, z którymi współpracuję od wielu lat, że żałują tego, że porwali się przedwcześnie na maraton, ponieważ trening, który uskuteczniamy, czy to trening do piątki, do dyszki, do półmaratonu, jest o wiele ciekawszy, o wiele przyjemniejszy i co ważniejsze, zdrowszy niż to, co robili wcześniej, ale stara prawda jest taka, że czasu nie da się cofnąć, dlatego warto uczyć się na czyimś doświadczeniu niż na własnych błędach. Cześć!